Woo! Feel the beat. One, two, three, four. Woo! Feel the beat.
Były to zawody w drifcie, czyli w sztuce jazdy bokiem, pokonywania zakrętów pod kątem, gdzie modele muszą być specjalnie przystosowane do tego celu. Po pierwsze, model do driftu musi mieć niskie zawieszenie oraz twarde zawieszenie. Reguluje to się gęstością oleju w amortyzatorach oraz, oraz twardością sprężyn na przedniej oraz na tylnej osi. Ważny też jest zblokowany dyferencjał na tylnej osi, tak żeby wprawiały się koła tylne w poślizg oraz przedni, łożysko jednokierunkowe na przedniej osi. Kolejnym elementem jest, są przełożenia, gdzie zębatki muszą być atakująca i odbierająca muszą być dobrane tak, żeby model osiągał maksymalny moment obrotowy. Niekoniecznie prędkość maksymalna jest ważna w drifcie.
Don't close your eyes and forget I'm only on your side. Oh, it's a pressure pushing out your sin and wearing on your pride. Oh, it's a criminal curse of a fake. They promised a nation, and behind their backs, the motive is strictly invasion. Well, did you know? Why don't you believe?
Od zabawki model różni się drastycznie. Generalnie no, różnica pierwsza jest taka, że model ma części zamienne. Każdy, każdy element podwozia jest numerowany katalogowo w instrukcji i wszystko można dostać jako część zamienną, a ponadto też jako część opcjonalną, czyli tak zwany tuning można przeprowadzać. Przykładem na przykład jest wahacz, który może być z tworzywa sztucznego z domieszką karbonu, a można go stuningować w taki sposób, że jest z aluminium, albo płyta podwoziowa, która też jest z tworzywa sztucznego, może być z aluminium albo włókna węglowego.
Why don't you believe? Heads, you're winning, tails, you're spinning out of control in it again. And all you can hope for is something like friends. I saw the ashes from burning the questions, and in the end, hey, why don't you believe?
Kolejną różnicą jest skomplikowanie modelu. Jest to, jak to kolega określił z wykładowca z Politechniki, jak pierwszy raz się skontaktował z naszymi modelami, że jest to urządzenie mechatroniczne. No i, i sposób, w jaki jest skomplikowany, sprawia, że jednak no, trzeba posiadać jakąś wiedzę, żeby się tym zajmować, albo od zajmowania się tą dziedziną można wchłaniać tą wiedzę, czyli jest to fajny też sposób na to, żeby się uczyć, prawda, bo chcąc e, zwiększać osiągi naszego modelu, musimy się wykazać też jakąś wiedzą na temat dynamiki, elektroniki, e, mechaniki i ogólnych e, zasad pracy e, pojazdu.
Why don't you believe?
Why don't you believe? Why don't you believe? You believe, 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 you believe. No, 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 no. Why don't you believe, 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 you believe? Why don't you believe? Why don't you believe? I saw the ashes from burning the questions, and in the end.